Czy jestem w stanie podnieść ten silnik i skrzynię, bo wymontować tutaj na pewno nie jestem w stanie. Znaczy, no bo wszystko jest mi potrzebne, no nie ukrywajmy. I cyk ją tutaj. Prawy też wymontujemy. Czy ja jechałem bez jednej tarczy? A tu nie ma tarczy. Okej, czyli wygrałem wyścig bez jednej tarczy. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Następne tylko dla członków. Muszę pierw podjechać do auto mobil klubu. Kosztował pięćdziesiąt złotych i myślałem, że dychę. Dobra, daj tą legitkę. Aczkolwiek nie wiem, czemu mi się świeci cały czas na desce stop. No do Dubaju to bym się nadawał. Ten pachołek w środku. Mogę go wyrzucić? Nie mogę. Otwarłem sobie drzwi tylko. Właśnie, żeby nie wypaść z trasy. Mogłem to wygrać, jakbym nie wypadł tam z trasy. Nawet widać, że dostał taki troszkę pogięty. Ale spróbujmy trochę siły wbić, żeby... No bo jestem suchoklates. Czy ja mam lewarek? To co ja zrobiłem z lewarkiem? Yy, no to tak, zgubiłem lewarek. Albo go gdzieś zostawiłem tam.